Już odpierdalanie jest.
Siedzisz tu dalej? Szmato się. Jest tu kurwa. O, po nogach dostał, ty kurwo!
Zajeb go.
Twój tata ci nie kocha.
Zajeb. To niezłe 93.
Soło, jak chuj.
Jebać.
Co ty pierdolisz?
Patrz skoczek jak coś.
Jak coś, to ja padam i się nie odzywaj.
Plus jeden. Dobra, zamknij tą mordę.
Skurwiały chuju japa.
Nie no, po starych ciśnięcie jest kurwa słabe.
No właśnie.
No właśnie.
To przeproś.
Przepraszam. Jestem ulaną kurwą.
Dziękuję. Wybacz.
<laughs> My friend is idiot.
<laughs> Sorry, my computer is virused, I think. Ok, no. Short, kurwa, cipa. Jest, van jest, kurwa, ja stąd spierdalam, ja nie idę.
Nie mogę.
Czy mój chłop żygnął w locie, kurwa, co jest?
Aktor.
Na cipę! O cipy! O co jest, kurwa?
Samo.
Dobrze, fejkuj.
Kurwa.
<laughs>
Temu klawisze pewnie wypadły.
O ty kurwo!
<laughs> Już zajebał.
<laughs> O kurwa, ty. Pa, chmura. On się mnie tu nie spodziewa. Ja też się go tu nie spodziewam, jest kurwa.
Okno jeden.
Ty, ci poleżysz! Kurwa, nie doskoczyłem. O jest kurwa dżungla, ty, cipo.
I short jest.
Short? I just w wersji chromowanej. I just tam.
W wersji chromowanej.
No, a jakiej kurwa?
Nie
Obsranej kurwa. O, na blisko kurwa, tu jest. Spierdalaj.
chromosowej.
O, już nie ma. OliwieR zniknął, kurwa.
Jak on chodzi, zabije.
Jak znikły?
Może znikłeś typa.
No.
Cicho, z kosą! Chodź tu, ty. <laughs>
<laughs>
On mnie, ty, on coś myśli, że...
Ej, bo pakę tak.
Aha, fajnie.
Ta z rewolwera. O, ty szmato.
Jak coś pałac jest.
Pała?
Pała.
Pała to mi stanęła, jak zobaczyłem to, co zrobił teraz OliwieR.
Żebra driftera. Mid jest. Dasz radę. Kurwiszon.
Yo, motherfucker, yo.
Co to było?
Nie wiem.
Jak multi, kurwa.
<laughs> Czemu go chcecie wyjebać? Dobra. <laughs> Zjeby. <laughs> No nie, kurwa, jebana nakładka. No.
Jaki chuj przygotowany już od razu.
O, jest tam jeszcze na short, minus 7.
IQ?
Tak bardziej, więcej. Chłop ma tego. Jakiegoś.
CT jest.
No zajebał mi go, kurwa mać.